Ja no może wyłączysz, ale... Jest. Czekaj. Czekaj, wzbudza się. Czekaj.
Jakaś klątwa może tu kurwa jest.
Nie no, czekaj.
Wiesz co, braknie nam baterii.
No, wyłącz.
Czekaj, na spokojnie to trzeba ten rozkminić, czekaj.
Może by w glinie coś było, jakieś żelazka, nie? Jakieś tlenki żelaza albo coś takiego.
Nie wiem.
Zresztą.
Glina ładna, patrz. To jest ta glina ogniotrwała, widać. Lepka. No to słuchaj, tu już masz dołek na, patrz.
Nie, już musi coś pokazać. Tutaj?
Pół łopaty.
Niemożliwe.
O! Coś ci pikło.
Tak?
Nie. Pokaż. Tym, czekaj. No jest. Ale to albo to jest kawał żelaza jakiegoś, albo zakopany głęboko kolor.
To kurwa wali mi już. Jest dość taki sygnał, czekaj jeszcze. Przynajmniej na wszelki wypadek.
Czekaj.
No to będzie chyba jeden odcinek z tej jednej dziury. <laughs> Kurde.
No kurwa, jakby coś było, to wiesz, to spoko, nie? Się okazało, że...
Czekaj, sprawdź. Pinpointerem może, czekaj.
Jeszcze nie rzucę.
No glina ładnie. Dała w dupę.
To może wykopam.
Wykopane. Czekaj. O, tu jest piękny sygnał.
Tu coś. Nie wiem, czy to moneta? Widzisz?
Czekaj, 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 czekaj. Patrz, jak ją odbiło.
Pokaż, co to jest. O kurwa, jakie ciężkie. To będzie ołów, no.
No ołów, ołów.
Ale nic na tym nie widać.
Ale taki spłaszczony.
A ty, chyba że to będzie odważnik monetarny.
Załowił.
No.
Czekaj. Patrz, są tam na niej jakieś wzory. Chociaż, albo mi się wydaje. Tu. Trzeba przeskoczyć na tą kamerkę.
No czekaj, tam bardziej tak.
Jest. Powiem ci, że jest to coś ciekawego.
Bo mogli mieć kupcy do sprawdzania na przykład może pruskich talarów, nie? Albo jeszcze dalej.
Chodzi ci, bo wiesz, wielkość, tak jak mi się kojarzy, aby to był grosz praski. Znaczy, wielkość grosza praskiego, ale...
Tak, albo może być tak, że wiesz, no, ludzie sobie mogli nosić taki, mieć z ołowiu podobne wagi i sobie sprawdzać na wagach, nie? Albo kupcy.
A to jest za grube jak na ten, jak na grosza praskiego, w sensie waga. Tyle jak przecież nie ważył.
No mi to podchodzi pod talara właśnie, pod jakiegoś...
Albo może pod jakiegoś talara, tak. Znaczy to są, wiesz, przypuszczenia, no ale gdzie na takiej głębokości by było coś takiego? Zwłaszcza, że to jest... Ale zobacz na ranty. Kurczę, nie wiem, czy to kamerka uchwyci. Czekaj, czekaj. Tu.
Czekaj, gdzie były te... Tu są takie te, widzisz? Kółeczka. No nie wiem, no ciężko.
Mogło się już zamazać, może tu właśnie było i na przykład mógł być jakiś awers albo rewers monety, nie? Żeby wiedzieć, co ważyć.
Kurde, ale gryzą.
Dobra, to atakujemy dalej, nie?
No, przeczyścimy i zobaczymy.
Ale ciężka ziemia właśnie.
No, tu jest straszna. Przeczyścimy, zobaczymy. No, ciężko jest stwierdzić, no ale ciekawe. Okej. Żeśmy kurde zryli jak dziki. Wszędzie sygnały. I patrzcie. Jest kamień. Weź kamerkę, bo że będzie chytać. Nie wiem, czy jakiś kamień magnetyczny, ale w takim miejscu, żeby był. Pokaż tutaj, patrzcie.
Nie, no musimy go pomału podkopać.
Albo może być kamień magnetyczny, nie? Bo sygnał jest taki... Nie no, ja mam sygnał ładny. Nie jest taki głuchy, ciągły. Jakby ciągły, to...
No mi bije na żelazo.
Może meteoryt? A, na meteoryt raczej nie wygląda.
Kurde, ale kąsają te komary.
O kurde. Panie. Czekaj, ja go odkopię w ogóle. O.
Nie. Musiał być słupek albo to jest beton. Jest zbrojenie. Co?
Dobra. Widać.
No niestety.
Taki gwóźdź kuty. Kurde, komary ciupią.
No trzeba się tutaj na tym odcinku skupić. No to jest, można powiedzieć, zwykły gwóźdź, kuty, ale to jest dobry znak.
No.
No.
Do następnego.
Na wierzchu było szpikulec. A bo tu jest, no.
Łańcuch?
No, łańcuch. I to by się zgadzało z tym, co on znalazł.
Jest silnik?
Nie.
Aha.
Do wbijania może. Kawał złomu grubego. Nie, to będzie Staszek chyba. Tu pisze Gros. Grosus, nie? Po prawej stronie. Czekaj, o.
A, skurczybyki.
Chyba tak, Staszek to jest. Mhm. Stanisław August Poniatowski.
1 grosz.
No. Trzymaj.
No dobra. Coś tam wyszło nawet takie. Co tam już nie widać?
No koninka wyszła.
O kurde, jaka duża.
No, zdarzają się. No ale nic.
To jeszcze cała.
Cała, cała.
Bo z reguły mają urwany środek na pasek, a to cała.
Ta. No ale to w sumie raczej będzie nic takiego starego.
No, znaczy, wiesz, no widać, że po prostu pracowały przedtem konie w lesie, także.
No wiadomo.
No to dobra.
Dobra, lecimy dalej.
Fajny, fajny ślad.
Co masz?
Coś z brązu.
O, ho, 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 jest coś fajnego.
Może być element bransolety jakiś.
Pokaż, pokaż. No tą kamerką nie wiem, czy pokażę, ale tak. Tak, tak, tak. Ewidentny brąz.
Tak, ładny. Świeci się. Solidny. Ładny.
Czekaj. Potrzymaj.
Wychodzą no tu takie ogryzki.
Poczekaj chwilę, przeskoczymy. Obróć. Piękny. W końcu coś jest z tego lasu. To jest to, co szukamy. Także dobry jest trop. No.
To wychodzą, nie? Takie właśnie. Ogryzki po ogryzki, ale bardzo ciekawe.
A dają tak. Czekaj, na nadgarstek. No. No. Tu koniecznie dajemy pineskę, ale to jest już coś z epoki brązu. Ładny, ładny brąz, no.
No dobra.
Clean. Ktoś zostawił tu clean. Głęboko. Jakieś żelazo, ale... Patrz, jaki sygnał.
A jest, zguba.
To jest druszlak.
Tak. Wanienka taka. A zobaczymy, może coś jeszcze jest. Dobra, nie ma nic. O, weźmiemy to z powrotem, jak będziemy wracać się do samochodu. Nie będziemy tego tu zostawiać.
Dobra, idziemy dalej.
No. Okej, szybkie podsumowanie. Trochę nas dzisiaj zeszło, no ale zawsze coś się trafiło. Przechodząc do najlepszych, mamy znalezisko potwierdzające nasze przypuszczenia. Ewidentnie jest to kawałek brązu. Podejrzewamy z jakiejś biżuterii. Tutaj ewidentnie epoka brązu się kłania.
Tak, no to jest ciekawy właśnie elemencik.
No.
No i druga taka rzecz, która nam się przytrafiła, a którą mieliśmy ciężko wykopać, no to właśnie ten odważnik prawdopodobnie ołowiany. Czy ołowiany, tylko prawdopodobnie odważnik.
Tak. I mógł to być właśnie odważnik sprawdzający większe monety, takie jak talary albo pół talary.
Albo pół talary, czy jakieś tam forinty.
A to są przypuszczenia. Mówię, że kupiecki, nie?
Może być kupiecki, kładli sobie oryginalną monetę na wadze, z drugiej strony taki odważnik już wiedzieli, czy jest oryginalny, czy fals.
Tak.
No, także, no tyle, także no zawsze coś.
No, dokładnie. No jeszcze chyba trafiłeś tego, nie?
A dzisiaj Stanisława.
Chyba Stanisław to jest, no ale...
No.
Albo jakiś Prusak. A nie, jest tutaj. RS.
To tak, jest stan.
Tak, jest. Tak, tak.
No stan jest jaki jest, no bo trochę leżało tak w tej ściółce.
No. No, jeszcze widzę, że pocisk bezłuskowy jeszcze znalazłeś.
No to dobra.
I tyle.
No to do następnego.
No, nawet się dzień udał fajnie. Parę godzinek nam zeszło, ale udało się coś.
Pozdrawiamy.
Tak jest. Pozdrawiamy, do zobaczyska, trzymajcie się.